Witamy Państwa. Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz. Przed nami spotkanie międzynarodowe i na pewno emocje na najwyższym poziomie. Dzisiejsze spotkanie poprowadzi Manuel Ruiz Barbosa. Mecz się rozpoczyna. Eguren. Pereira. No, dobra okazja będzie. Czy to wykorzysta? Niesamowite!
Niesamowite!
Spudłował!
Dziwne, jak do tej pory mu się to wszystko udawało.
Perez. Pereira. No, musi być bramka! Swoją interwencją wyjaśnił wszystko. Bronią się Włosi i zobaczymy, jak poradzą sobie przy tym rzucie rożnym egzekwowanym przez rywali. Nic nie wyszło z tego rzutu rożnego. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Groźnie, ale zdążyli na czas. Próba wślizgu? No nie całkiem tak. Giuseppe Rossi. No, przy takich podaniach ciężko skonstruować składną akcję. Godin. Pereira. Suarez. Dobra piłka teraz do kolegi. Ale strata. Brawo, ładnie podał. Podaje z powrotem. Kapitan! Aj, jaka bramka!
No, widzimy w powtórce, jak pięknie to zrobił. Idealne wyczucie. Bramkarz bez szans.
Piękne wykończenie tej akcji. Takie strzały to ozdoba każdego meczu. Wspaniała asysta przy tej bramce.
Pereira. Pięknie dograł. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. Dobre rozegranie. Uderza! Kapitalnie bramkarz! No, piłka opuściła boisko, będziemy mieli rzut rożny. Po tym strzale piłka odbiła się od zawodnika. Ależ wolej! Bramkarz spokojnie łapie piłkę.
Zupełnie niegroźny był ten strzał.
Andrea Pirlo. Niebezpieczeństwo zażegnane. Znakomity przechwyt. Dobrze, wzdłuż linii bocznej. Dobrze podał. Ale znakomicie budowany. Będzie strzelał. Jest bramka. Mamy remis. W pełni uzasadniona radość, bo ten gol daje wyrównanie. Giuseppe Rossi. De Rossi. Giuseppe Rossi. Ładne podanie. Czy to wykorzysta? Nawet nie musiał się ruszyć bramkarz. Motta. Criscito. Motta. Podał ją. Czy to wykorzysta? Nieudany strzał za bardzo w bok.
Nieczysto uderzył.
Motta. Montolivo. Suarez. Perez. Gargano.
Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Niezbyt... Koniec pierwszej połowy. Przypomnę, mamy remis. Ciężko jest wskazać faworyta po pierwszej połowie.
Zgadzam się, Darek. Wydaje mi się, że to jest mecz godnych przeciwników.
Daniele De Rossi. Giuseppe Rossi. Motta. I De Rossi. Ładna akcja! Czy to wykorzysta? Remis jest historią. Ten gol daje im prowadzenie. Świetnie wykorzystał tę sytuację.
Bramka obrońcy potwierdza, że dzisiaj futbol stał się strasznie wszechstronny. Znakomicie to wymyślił. Posłał piłkę w dolny róg bramki, praktycznie nie do obrony.
Ładne dogranie. Podanie w pole karne. Cassano. Suarez. Choć wszyscy znają jego umiejętności dryblingu, fantastycznie zawsze radzi sobie w sytuacji jeden na jeden. Niezwykle trudno jest mu odebrać piłkę. Chyba będzie dośrodkowywał. Po tym zagraniu bramkarz wznowi grę od bramki. Ryzykownie, ale udanie. Dobrze próbował, ale stracił. Eguren. Pereira. Czy utrzyma się przy piłce? O, udało mu się ładnie podać. Znakomicie odebrał piłkę na skrzydle. Piłka wciąż w grze. Dobra okazja. Ach, mało brakowało, a zdobyłby drugiego gola w tym spotkaniu.
Świetnie znalazł się w tej sytuacji. Bramkarz po raz drugi nie dał się zaskoczyć.
Perez. Pereira. Piłka chodzi jak po sznurku. Oddał piłkę.
No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Andrea Pirlo. Criscito. No, zupełnie jakby byli na treningu, podają piłkę między sobą. Ależ akcja! Strzela! Ależ pięknie! Coraz bardziej dominują w tym spotkaniu, potwierdzają swoją przewagę kolejną bramką. Gargano. Lugano. Zagranie po skrzydle, dobry początek akcji. Gargano. Czy to wykorzysta? No i piłka wyszła poza pole gry. Rzutem z autu pod polem karnym rywala rozpoczną grę. I za chwilę zmiana w jednej i w drugiej drużynie. Przenieśli grę z własnego pola karnego. No cóż, wybił, ale wprost pod nogi rywala. Precyzyjne podanie. Brawa za to przejęcie w polu karnym. Ależ podanie. No, zablokowany strzał. Czy to wykorzysta? Piękny gol! Ładna bramka, co widzimy w końcówce, zmniejszają przewagę rywali do jednego gola.
Nie tylko zmniejszają przewagę bramek, ale także zmniejszają poczucie pewności. Będą teraz musieli mocno się denerwować w końcówce meczu. Sam rozpracował całą obronę przeciwnika. Brawo!
Pereira. Perez. No, trzeba pochwalić go za to podanie. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Będzie szansa na bramkę. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Bardzo dobre podanie. Zablokowany strzał. Przywilej korzyści, no i czekamy teraz na dobre dośrodkowanie. Dobrze, ładnie odebrał. trzy do dwóch, takim rezultatem kończy się to spotkanie. No, można powiedzieć, mieliśmy piłkarską ucztę.